Konkurs obrazek konta. No. Konkurs zrobię. Zauważyłem, że zmieniono na YouTubie cały wygląd konta na YouTubie. Patrzcie, jak jest zrobione teraz. Mamy takie... Tu mamy tak, filmy mamy tu pokazane i tutaj są filmy moje, a tu jakieś tak nie po kolei są. I tutaj mamy stronę też moją i tu jest całe ten, takie widzicie, są takie komputery, to miejsce, tu się daje właśnie swoje tło. I tamto mi usunęli, widzicie, teraz mam takie dziwne jakieś te, no na moje zdanie zdespecili całe to właśnie, było dobre, po co przemieniać. No i konkurs jest na tym, że musicie zrobić, znaczy nie musi, możecie zrobić właśnie mi takie tło, jakieś ładne z napisem Klocuch, jakieś tam mogą być z tyłu, nie wiem, gry, ładne zrobione i będą wyniki, będę pokazywał. No i wyniki będą, nie wiem, no nie wiem ile to się takie robi, czy to długo, damy na, że środę, no, ja się z wami, aha, wysyłajcie na mój mail klocuch12@onet.pl. No, ja się z wami żegnam. Serwus.